The forest of my mind, I stand. When we're apart, I weep. I know it's bound to be a while. I try to get to you again.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj akcja przyspieszona, mieliśmy to robić za tydzień, ale robimy to teraz, bo akurat no Kuby nie będzie, a na dwie wozimy. Także, także dzisiaj obornik, talerzowanie. No, tak sobie dzisiaj pracujemy. Ja na razie ładuję, później będę talerzował, jak tata przyjedzie. No. No, na nie można ładować ile wlezie. Na tą naszą, no to już... Jak ktoś ogląda starsze filmiki, to wie, że już to o tym mówiłem, bo tam po prostu się może pozapychać na tej kurtynie, a tu nie ma takiej możliwości, bo ona dość wysoko stoi, ta kurtyna, więc... Bo odczepiłem Waltres od talerzówki, wuja pojecha, pojechał swoją talerzować, a później będziemy wozić na moje działki, to już od razu to będę miał ciągnik i już będę woził. Wiecie jak jest. Jak zebraliśmy się, to obornik we dwóch. Od razu w jeden dzień, bo to nie dość, że ładowarką idzie szybciej, to jeszcze kurde na, na dwa rozrzutniki to jest, to jest opór. Ja, ja, ale katar mam, kurwa. O, mokro. Tu mokro w tym miejscu. Trochę usiadła. John jedzie. <laughs> Fotel Masej. A to Zetor.
O. No, tutaj ojciec z chłopakami, z Kubą i z Robertem wożą. Ja tutaj talerzuję. Już mają koniec. No i latamy. Zobaczcie sobie, jakie tu są spalanie i wszystko. To nie jest dużo. Ustawiona. To jeszcze mam to C V. Ono jest, ale to tam jak na jakieś akcje czy coś na strajki, to tak, bo w polu to po co mi jest, jak ja sam jeżdżę teraz, nie? No, kurde, słoneczko świeci, ładna pogoda, siedem stopni jest, no zimno jest na dworze niestety. No ale tutaj walczymy. Tam już jedną działkę zjechałem, co wam pokazywałem. Teraz tutaj tą wnękę drugą robimy, bo tutaj tak, po takim jest yy, klinie. Ale no, ogarniemy. No także wczorajsze strajki, no mam nadzieję, że coś pokazały. I nieprawdą było, że rolnicy rzucali, bo to były różne prowokacje. Policja później się zachowała, jak się zachowała, zresztą widzieliście. Także no, nie było zbyt przyjemnie, bym powiedział, że było dość niebezpiecznie. Większość ludzi stała spokojnie, nie było żadnego problemu. No a zresztą w miarę możliwości pokażę to, co mam nagrane. Wiadomo, wszystkiego za bardzo chyba nie mogę. Nie wiem, jak to wygląda, bo no niektóre sceny były drastyczne, co pryskali tym gazem, więc to już jak będę montował, to stwierdzę sam. No, także dzisiejszego dnia już jest koniec. Pół do piątej, bo już nie zdążą nawieźć tam. Jutro będziemy jechać dalej. Jedziemy, dzień następny, dzień drugi. Linie jeszcze z zeszłego roku, ale mając R T K yy, nie przesuwają się, nie? Także widzicie, jest pokrycie takie, jak powinno być. I obornik się miesza elegancko, poplon też. Tam widzicie, jeszcze jeżdżą. Ja teraz przyjechałem, bo od rana też ładowałem im, byłem u dentysty i teraz przyjechałem. Walczymy dalej, nie? Musiałem jeszcze AdBlue dolać, paliwa, wszystkiego. Żeby nie było, że nie starczy. No i jeszcze beczka jeździ, nie? A to zresztą zaraz y, wam pokażę wszystko. Będę mówił do was, a dronem polecę, to wam pokażę, jak to wygląda, nie? Talerze jeszcze nigdy nie wymieniane, nie? Na wale rurowym i to wszystko ładnie wygląda, tak jak powinno być. My jesteśmy zadowoleni.
czternaście na godzinę. Nie będziemy zapieprzać więcej. Tyle starczy. Tutaj możecie zobaczyć Zetor Fortera, Mirek jeździ, wozi obornik, yy, obornik, wozi gnojowicę tutaj od znajomego, który ma yy, po prostu świnie, także ma już trochę ponad i, so, i wozi gnojowicę, którą też będę talerzował tutaj pod kukurydzę. Także Zetor z Mefrozetem dziesięć tysięcy litrów sobie tutaj harata. Także dzisiaj jesteśmy tutaj na cztery ciągniki i ładowarkę. Także jest opór normalnie. Także mój tata ładuje. Robert jeździ naszym John Deere'em z naszą gnojarką z Metalfachu, a Kuba kuzyn jeździ swoim Zetorem ze swoją gnojarką z Joskinką. Ale opór, byliśmy akurat na obiedzie i tak się zjechaliśmy wszyscy. Cała ekipa tutaj. No. Że walczymy. Ale mi się nie chce. Już tak się jak posiedzieliśmy coś, to już się nie chce później. Ale no cóż, no trzeba zrobić swoje, nie? No widzicie, yy, spalanie około pięciu litrów na hektar z talerzówką. Także to nie jest dużo, myślę. Zwłaszcza na to, że jesteśmy w stanie zrobić sześć hektarów na godzinę. Także to sprawnie wszystko idzie. A tu możecie zobaczyć, jak warta wylała na łąki, dawno tak nie było. Także fajnie. Cieszymy się niezmiernie tutaj właśnie z tego, że, że kurde no wylewa ta rzeka. Tak jak kiedyś wylewała. Bo każde takie podmycie to później w dołkach jest trawa. Więc nic, tylko się cieszyć i czekać później na pierwszy pokos. Na razie nawozów żadnych nie dajemy, bo oczywiście nie do zrobienia. czternaście piętnaście na godzinę, tak żeby nie przekraczać pewnego progu obrotów. Wedle uznania. Pole jest w miarę równe. To jest dość słaba ziemia, ale będzie kukurydza rosła, jak nie wiem. Raczej liczę na to, że będzie rosło. Bo na razie to jeszcze nie wiem, nie? Tu jest mokro akurat w tym miejscu, wam pokażę, bo z ciągnika może aż tego tak nie widać. O. A i tak się wał nie obklei. Ja jeszcze chyba nigdy się nie spotkałem, żeby się zakleił ten wał. No, no ale widzicie, no tu jest woda, nie? To by było wręcz niemożliwe, żeby tu nie było mokro. A tu jest woda. O tym czasie w zeszłym roku to już włókowałem, nie? Bo była taka susza, że ja pierdzielę, o.
Woda stoi. Stanie ci dźwięk. Ładnie Valtra brzmi. I też więcej świszczy z filtra powietrza niż z wydechu, nie? Tu ładnie towaru poszło, ale piaskownica jest jak byk. Tu gdzie pryzma mokro. Jest piaskownica, bo zobaczcie, jak się ładnie kryje. Nic, nie ma śladu nawet, że w ogóle coś było, nie? A talerzówka jest płytko ustawiona dość. Pakuję i to wyląduje. A ja szeryfem lewego pasa.